Bazylika Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny znajduje się w Krzeszowie, Poland. Zbudowany w latach tysiąc siedemset dwadzieścia osiem do tysiąc siedemset trzydzieści pięć, jest znanym barokowym kościołem na Śląsku, którego twórczość rzeźbiarza Ferdynanda Brokoffa i malarza Michaela Willmanna. Jest to również jedno z sanktuariów Matki Boskiej z trzynaście starym obrazem. W jednej z kaplic znajduje się mauzoleum Piastów Śląskich, Bolka i Surowego i Bolka drugiego Małego. Styl barokowy wykorzystywał kontrast, ruch, żywiołowe detale, głęboki kolor, wielkość i zaskoczenie, aby osiągnąć poczucie podziwu. Barok to styl architektury, muzyki, tańca, malarstwa, rzeźby i innych sztuk, które kwitły w Europie od początku siedemnastego wieku do lat czterdziestych siedemnastego wieku. Kościół katolicki zachęcał do tego jako środek przeciwdziałania prostocie i surowości protestanckiej architektury, sztuki i muzyki, chociaż luterańska sztuka barokowa rozwinęła się również w niektórych częściach Europy.